10 lat temu świat przeszedł apokalipsę zombie. Teraz, w teraźniejszości, sytuacja nie uległa poprawie, a zombie ewoluowały w różne typy. Głupie zombie to homery, są powolne i robią głupie rzeczy, takie jak utknięcie języka na lodzie, więc łatwo je zlikwidować. Inteligentne zombie to Hawkins, są w stanie planować, na przykład zabierając oko martwego naukowca, aby otworzyć drzwi z zamkiem skanującym tęczówkę. Wreszcie są zombie ninja, którzy wiedzą, jak się skradać i ukrywać, aby zaskoczyć swoje ofiary. W Waszyngtonie jest grupa czterech ocalałych, którą tworzą Tallahassee, Wichita, jej chłopak Columbus i jej siostra Little Rock. Trzymają się razem od dekady i nauczyli się walczyć w doskonałej pracy zespołowej. Przedzierają się przez pole i bez wahania likwidują zombie za zombie, powalając je, zanim zdążą je nawet zadrapać. Po długiej, ale bardzo skutecznej walce, grupa kończy likwidowanie całej hordy i udaje się do Białego Domu, który staje się ich nowym domem. Przez pierwsze kilka dni wszystko idzie świetnie. Świetnie się razem bawią i dostosowują dekoracje do swoich upodobań. Świętują także 18. urodziny Little Rock. Tallahassee stał się dla niej postacią ojca i jest bardzo opiekuńczy, ale Little Rock zaczyna być zmęczona przebywaniem z dorosłymi. Chce spędzać czas z ludźmi w swoim wieku i nie być nazywana małą dziewczynką, czego Tallahassee nie rozumie. Kilka tygodni później Tallahassee postanawia świętować Boże Narodzenie w listopadzie i daje Little Rock pistolet, który kiedyś należał do Elvisa. Little Rock nienawidzi tego, ponieważ zawsze daje jej broń, więc z frustracji opuszcza pokój i strzela do zombie. Później w sypialni Columbus zaskakuje Wichitę pierścionkiem, prosząc ją o rękę. Wichita denerwuje się, ponieważ myśli, że wszyscy żonaci ludzie kończą rozwodem, więc Columbus daje jej czas do namysłu. Następnego ranka chłopaki odkrywają, że siostry wyjechały, zostawiając za sobą jedynie bardzo niejasną notatkę. W drodze siostry podróżują zmodyfikowanym samochodem Tallahasseego i zgadzają się, że nie powinny były się przywiązywać. Nagle widzą kogoś przed sobą i Little Rock przygotowuje się do strzału, ale to tylko zwykły człowiek w wieku Rock o imieniu Berkeley. Miesiąc później Tallahassee i Columbus próbują się zabawić w centrum handlowym, ale Columbus nie przestaje narzekać na Wichitę. Tallahassee wyśmiewa go i mówi, że powinni wrócić na drogę, aby zacząć od nowa. W tym momencie zostają znalezieni przez zombie, więc Tallahassee rzuca butelkę alkoholu i strzela do niego, a następnie likwiduje stwora. Columbus jest pod wrażeniem, ale nie uważa, że jest to zabójstwo zombie roku, ponieważ to trafia do rolnika, który przejechał zombie swoim traktorem, tworząc z niego kostkę siana. Później Columbus idzie do sklepu ze świecami i strzela, gdy słyszy hałas, ale to tylko dziewczyna o imieniu Madison. Jest tak szczęśliwa, że widzi kogoś innego, że przytula Columbusa, a on zaprasza ją do siebie, ignorując skargi Tallahasseego. Później w Białym Domu chłopaki zauważają, że Madison jest dość głupia, ale Columbus jest tak zdesperowany, że zgadza się zrobić z nią brudną robotę.
W środku nocy Tallahassee słyszy hałas i szuka jego źródła, strzelając przy pierwszych oznakach ruchu. To Columbus, który w samą porę robi unik. Razem idą zbadać sprawę i są zszokowani, gdy znajdują Wichitę w garażu. Wyjaśnia, że wróciła po więcej broni i że Little Rock zniknęła. Podkochiwała się w Berkleyu, który był muzykiem i pacyfistą, który przetrwał dzięki unikaniu konfliktów. Słysząc to, Tallahassee wpada w szał, myśląc, że jego mała dziewczynka zgubiła drogę. Little Rock i Berkeley chcieli pojechać do Graceland, ale Wichita odmówiła, więc wyjechali bez niej, gdy spała. Wichita bardzo martwi się o swoją siostrę, ponieważ podróżuje bez ochrony, a Berkeley powiedział im o nowym rodzaju zombie, który jest twardszy i szybszy. Tallahassee ogłasza, że on i Columbus pomogą jej znaleźć Little Rock, ignorując życzenie Wichity, aby polować samotnie. Następnie przeprasza Columbusa za odejście bez odpowiedniej rozmowy, ale przerywa jej Madison. Wichita staje się zazdrosna i zaczyna zachowywać się chłodno wobec Columbusa. Kiedy wszyscy są gotowi, Tallahassee dowiaduje się, że Wichita przyjechała tu minivanem i wpada w szał, ponieważ nie jest to męskie. Jednak nie mają wyboru, ponieważ obecnie brakuje pojazdów roboczych. Madison zmusza się do dołączenia do grupy, a zazdrość Wichity się pogłębia. Chłopaki zostawiają rzeczy Madison, ponieważ ich zasadą jest podróżowanie bez zbędnych kilogramów. W międzyczasie Little Rock i Berkeley nadal podróżują razem, a Little Rock dla zabawy strzela do przypadkowych obiektów, takich jak ciężarówka z pieniędzmi. Następnie wyznaje, że nigdy nie próbowała Mary Jane, a Berkeley wyciąga pełną torbę, by się nią podzielić. Samochód wypełnia się dymem, a Berkeley śpiewa piosenki miłosne dla Little Rock. Wracając do grupy Columbusa, Madison ujawnia, że wzięła pierścionek z szuflady przy łóżku, co jeszcze bardziej denerwuje Wichitę. Między Columbusem i Wichitą rozpoczyna się pasywno-agresywna rozmowa na ten temat, aż Tallahassee nagle zatrzymuje samochód, powodując, że Madison upada do przodu i uderza się w głowę. Okazuje się, że w pobliżu jest elegancki autobus i postanawiają zmienić pojazd. Po drodze Columbus i Wichita nadal kłócą się o swoją sytuację. Gdy docierają do autobusu, Madison otwiera drzwi i przypadkowo uruchamia alarm, co przyciąga uwagę grupy zombie. Zgodnie ze starą taktyką pracy zespołowej, Columbus wskakuje na dach autobusu i otwiera ogień, jednocześnie udzielając Wichicie i Tallahasseemu wskazówek. Zombie zaczynają padać jeden po drugim, nie mając nawet szansy na zranienie grupy dzięki taktyce, którą ćwiczyli przez dekadę. Niestety broń Wichity zacina się, ale kiedy zombie mają zaatakować, Madison strzela w niego gazem pieprzowym, dając Wichicie czas na naprawienie broni i zlikwidowanie go. Ignorują Homera biegnącego w przeciwnym kierunku, a kiedy kolejny zombie wskakuje na dach, Columbus robi unik, aby spadł, a pozostali strzelają do niego. Został tylko jeden zombie i Tallahassee szybko go zastrzelił, ale stwór nadal wstał. Zdają sobie sprawę, że jest to wyewoluowany zombie, o którym wspomniał Berkeley, a Columbus nazywa go T-800 na cześć Terminatora. Tallahassee nadal marnuje kule, ale nie zatrzymują one T-800, więc musi zmiażdżyć jego głowę, aby w końcu go zlikwidować.
Następnie Tallahassee maluje trójkę na drzwiach autobusu zgodnie z tradycją i grupa w końcu odjeżdża, jednak po drodze autobus przejeżdża przez kolce i opony są zniszczone. Teraz nie mają innego wyjścia, jak tylko kontynuować podróż minivanem. Chwilę później grupa dzieli się orzechowymi przekąskami, dyskutując o głupich pomysłach Madison, gdy nagle zaczyna czuć się bardzo źle. Tallahassee natychmiast zatrzymuje samochód, a Madison wybiega, by zwymiotować, podczas gdy trio dyskutuje, co robić. Columbus nie chce jej śmierci, ale Tallahassee i Wichita przypominają mu, że stanie się zombie jest gorsze. Niechętny Columbus idzie do lasu i znajduje okropnie wyglądającą Madison, więc dokonuje wyboru. W samochodzie Wichita i Tallahassee są pod wrażeniem, gdy słyszą strzał. Reszta jazdy jest bardzo napięta i nie. W nocy w końcu docierają do Graceland, ale odkrywają, że miejsce jest zniszczone i opuszczone. Rozczarowane trio kontynuuje jazdę, próbując wymyślić kolejny ruch. W tym momencie natrafiają na Hound Dog Hotel i widzą stary samochód Tallahassee'ego przy wejściu, więc pędzą do środka. Podczas gdy Wichita szuka Little Rock, Tallahassee ogląda wszystkie pamiątki po Elvisie, zakładając nawet swoje buty. Następnie siada przy pianinie i podczas gry nagle zostaje uderzony przez kobietę o imieniu Nevada, która trzyma go na muszce. Na szczęście Wichita i Columbus przychodzą mu na ratunek i pytają o Little Rock. Nevada wyjaśnia, że ona i Berkeley wyjechali, aby znaleźć Babilon, hipisowską bezpieczną przystań bez zombie. W miejscu tym nie ma również broni, co może stanowić problem, ponieważ za samochodem Berkeleya podążają zombie. Tallahassee i Nevada dzielą się drinkiem i dużo flirtują, Tallahassee nawet udaje Elvisa. W końcu dochodzi do nieczystych zagrań. Następnego ranka Berkeley i Little Rock przybywają do Babilonu, a Rock jest zmuszona oddać swoją broń facetowi, który przetopi ją w wisiorek. Miejsce jest w rzeczywistości dość bezpieczne dzięki otaczającym je murom i dużej wieży pośrodku. Wszyscy wychodzą w spokoju i harmonii, nie przejmując się niczym. Po powrocie do hotelu Tallahassee budzi Nevadę, aby pokazać jej, jak fajnie wygląda w ubraniach Elvisa. W tym momencie słyszą dziwny klakson i wybiegają na zewnątrz, aby odkryć monster trucka parkującego na samochodzie Tallahassee'ego. Wściekły, idzie pokłócić się z kierowcą, który nazywa się Albuquerque i jest przyjacielem Nevady. Podczas gdy mężczyźni krzyczą na siebie, inni zauważają, jak bardzo są do siebie podobni, jakby byli satyrą na siebie nawzajem. Nagle drugi facet o imieniu Flagstaff wychodzi z Monster Trucka, aby wesprzeć swojego przyjaciela Albuquerque'ego, ponieważ podróżowali razem. Flagstaff jest bardzo podobny do Columbusa i ma nawet własne zasady przetrwania, choć nazywa je przykazaniami. Dochodzi do kłótni między czterema mężczyznami, którzy zachowują się jak dzieci, aby zaimponować kobietom. W końcu Nevada się wkurza i ich uspokaja. Albuquerque i Flagstaff wyjaśniają, że wrócili, ponieważ T-800 przejęły kontrolę nad okolicą.
Grupa udaje się do środka na drinka, a kiedy ma się rozpocząć kolejna kłótnia, słyszą hałas i odkrywają, że T-800 są na zewnątrz. Albuquerque i Flagstaff wybiegają na zewnątrz i walczą z zombie, pokonując je w ciągu kilku minut. Po wszystkim wracają, by pochwalić się, jacy są fajni, ale Nevada zauważa, że Albuquerque został ugryziony. Próbuje udawać, że to tylko tatuaż, ale nagle wymiotuje, więc ujawnia, że Flagstaff również został ugryziony. Po tym, jak Flagstaff również wymiotuje, obaj zamieniają się w zombie i dochodzi do walki. Nevada szybko otwiera ogień, ale są to T-800 i nie mają na nie wpływu. Pozostali przenoszą walkę na korytarz i wykorzystują pamiątki po Elvisie do ataku. Zombie udaje się osaczyć duet na stole bilardowym, więc używają bil i kijów bilardowych do obrony. Walka trwa, a mężczyźni i zombie rzucają się nawzajem, co utrudnia Nevadzie i Wichicie strzelanie, ponieważ nie chcą zranić chłopaków. W końcu Tallahassee udaje się powalić Albuquerque'ego posągiem Elvisa, po czym miażdży mu głowę gitarą. W tym momencie Flagstaff zajmuje się Columbusem, dając Nevadzie szansę na strzelenie mu w głowę, aby go zlikwidować. Tallahassee zastanawia się, czy to może być zabójstwo roku zombie, ale Columbus uważa, że we Włoszech wydarzyło się coś lepszego. Facet postawił kilka manekinów, aby przyciągnąć zombie i zrzucił na nie wieżę w Pizie. Później Tallahassee żegna się z Nevadą pocałunkiem, a ona daje mu pierścionek Elvisa, aby pamiętał o ponownym odwiedzeniu jej. Następnie próbuje poprowadzić Monster Trucka, ale nie może go w ogóle kontrolować i muszą ponownie odjechać minivanem. Kilka godzin później Wichita próbuje naprawić swoje relacje z Columbusem, gdy nagle widzą przejeżdżającą ciężarówkę z lodami. Prowadzi ją Madison, która żyje i ma się dobrze. Okazuje się, że Columbus tylko udawał, że ją zastrzelił, a tak naprawdę ją wypuścił, a jej chorobą była alergia na orzechy. Madison ponownie dołącza do grupy i przez resztę nocy muszą znosić jej bełkot. Następnego ranka grupa dociera do Babilonu i myśli, że to może być ich dom na zawsze. Na pożegnanie Tallahassee wysadza minivana. Nie chce zostawiać za sobą broni, ale desperacko pragnie zobaczyć Little Rock, więc nie ma wyboru. Gdy broń wszystkich zostaje stopiona, grupa zostaje wpuszczona do środka i spieszy się, by uściskać Little Rock. Ta przeprasza za odejście, ale mówi im również, że nie będą tu pasować, ponieważ jest tu dla nich zbyt spokojnie. W końcu widząc swoją małą dziewczynkę jako dorosłą, Tallahassee postanawia wrócić na drogę i zacząć od nowa w innym miejscu. Później tej nocy Tallahassee odjeżdża ciężarówką, gdy nagle uderza w zombie. Stwór z łatwością wstaje, co oznacza, że jest to T-800. Ku jego zaskoczeniu, w kierunku Babilonu biegnie ich ogromna horda. Tallahassee natychmiast zawraca z pełną prędkością i ostrzega wszystkich przed zombie, zmuszając ich do wyłączenia muzyki i fajerwerków. Berkeley nie traktuje go poważnie, a Little Rock z nim zrywa. Nie ma tam ani jednej broni, więc Tallahassee opracowuje alternatywny plan, wykorzystując biodiesel z wieży. Wszyscy pracują razem, aby stworzyć ogromną bombę, a hipisi szybko zostają przeszkoleni, jak trzymać tarczę. Na koniec burzą ścianę i ustawiają urządzenie z fajerwerkami, aby zwrócić uwagę zombie.
Gdy stwory zaczynają się zbliżać, zespół wznieca ogień na ziemi, po czym ucieka w bezpieczne miejsce. Płomienie wkrótce powodują ogromną eksplozję, która likwiduje wszystkie zombie w jednym wielkim boom. Niestety nadciąga druga horda i drużyna musi walczyć z nimi za pomocą łopat. Udaje im się zlikwidować kilku z nich, ale jest ich zbyt wielu, aby nadążyć i nie będą w stanie długo się utrzymać. Tallahassee ogłasza, że to koniec i przytulają się do siebie, mówiąc kocham cię na pożegnanie. Nagle słyszą klakson i Nevada pojawia się w Monster Trucku. Ratuje drużynę, a następnie zaczyna jechać jak szalona, aby zmiażdżyć zombie pod ogromnymi kołami ciężarówki. Pojazd zaczyna nawet jeździć w kółko jako tornado zombie, a następnie wjeżdża na ścianę, powodując przewrócenie i lądowanie na większej liczbie zombie. Po kolejnym szybkim biegu ciężarówka w końcu spada, a grupa musi uciekać, aby dotrzeć do wieży. Drogę blokują im zombie, ale na szczęście Madison i Berkeley zaczynają rzucać przedmiotami, aby je zlikwidować. Kontynuują walkę z zombie, gdy wbiegają na górę, używając broni Nevady i wszelkich przedmiotów, które znajdą w pobliżu. Gdy docierają na dach, hipisi podnoszą prowizoryczne tarcze, tworząc korytarz, który prowadzi zombie w kierunku krawędzi. Większość grupy oddala się, ale Tallahassee wciąż biegnie jako przynęta, skacząc w ostatniej sekundzie, by przytrzymać się dźwigu. Zombie biegną dalej i padają na ziemię, próbując powalić także Tallahassee'ego, ale im się to nie udaje. Columbus decyduje, że to zabójstwo zombie stulecia. Dwóm ostatnim zombie udaje się złapać Tallahassee'ego za nogę, a pozostali nie wiedzą, jak pomóc, więc Little Rock nagle do nich strzela. Okazuje się, że przez cały czas miała przy sobie świąteczny prezent Tallahassee'ego. Gdy wszystkie zombie w końcu nie żyją, grupa tworzy linię i ratuje Tallahassee'ego. Podczas gdy on i Little Rock godzą się, Wichita mówi tak na propozycję Columbusa, a on wkłada pierścionek na jej palec. Para całuje się, a Nevada i Tallahassee idą za ich przykładem. Madison i Berkeley również zaczynają się całować, gdy nagle pojawia się Homer, który z łatwością pada martwy. Po nocy imprez i fajerwerków, oryginalna czwórka odjeżdża z Nevadą w eleganckim samochodzie, aby poszukać nowego domu, podczas gdy zombie ściga ich. Następnie retrospekcja pokazuje Billa Murraya w dniu wybuchu epidemii. Promował swój trzeci film o Garfieldzie, a reporterzy prosili go, by pochwalił się swoimi odgłosami. Nagle jeden z reporterów zwymiotował i zmienił się w zombie. Asystent przestraszył się i uciekł, ale Bill zachował spokój i zlikwidował zombie krzesłem. Wychodząc, znalazł grupę zombie w holu, ale nadal nie panikował, kontynuował walkę ze stworzeniami za pomocą krzesła i każdego przedmiotu, który mógł złapać, powoli wychodząc na zewnątrz, mówiąc, że nienawidzi poniedziałków. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.